Dzień dobry, dzień dobry moje kochane Happy 40. Witam Was po długiej przerwie. Nie było mnie bardzo długo, nie wiem, rok, półtorej, nawet nie chcę do tego wracać, ile mnie nie było. Na początku pandemia troszeczkę mi tak podcięła skrzydła i chociaż wszyscy ruszyli do sieci, ja jakby troszeczkę w drugą stronę uciekłam bliżej ku naturze, do lasu, gdzieś sobie zaczęłam wędrować po łąkach, żeby gdzieś tak odszukać może swoje myśli. I powiem Wam szczerze, że dobrze na tym wyszłam. Zaczęło być mi jakoś tak bliżej ku naturze. Los na mojej drodze później postawił dwie fajne dziewczyny, siostry, które prowadzą ekologiczną farmę na Podlasiu. Jedna z sióstr przyszła do mnie na kurs jako modelka na makijaż i wymyśliła, że powinna mieć tutaj u siebie w szkole, ponieważ Make Up Academy oczywiście jak najbardziej, słuchajcie, działa, jako szkoła działamy prężnie. Monika wymyśliła, że zrobi mi, przygotuje herbatkę na cerę, ponieważ makijaże są piękne, moje dziewczyny pięknie tutaj sobie radzą na zajęciach, ale fajnie by było, żeby też nasze klientki, modelki, koleżanki zadbały o cerę troszeczkę od środka. Monika wymyśliła, że stworzy dla mnie specjalną herbatkę na cerę. Przyniosła mi kilka herbatek, które przygotowała, żebym mogła wybrać, która mi najbardziej pasuje. Z racji tego, że jestem straszną estetką, lubię, żeby coś ładnie wyglądało. A słuchajcie, herbatka, którą wybrałam, była to herbatka, która przepięknie wygląda, ale przegenialnie smakuje i cudownie pachnie. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić mój pierwszy produkt, ponieważ tak jak widzicie z tyłu, jeszcze o tym nie powiedziałam, właśnie wprowadzam na rynek swoją nową markę. Wszystko jest ekologiczne. Nie ma żadnej chemii w moich kosmetykach. To jest moja nowa marka Million Dollar Look. Jestem z niej bardzo dumna i jestem dumna z tego, że to, że poszłam w stronę natury, przełożyło się teraz na to, co się narodziło. Chciałam Was powoli wprowadzić w temat mojej nowej marki, kosmetyków, które stworzyłyśmy tutaj z dziewczynami. Część kosmetyków naszych jest jadalnych, nie mówię tu o herbatce, ale dzisiejszy odcinek jednak poświęcę tej herbatce, muszę Wam ją pokazać. Żałuję strasznie, że przez YouTube'a nie będziecie czuły zapachu, bo po prostu pachnie genialnie, ale na pewno pokażę, przepięknie też wygląda. Także zapraszam Was w tej chwili do kuchni, pokażę Wam, jak to wygląda. Woda nam się już gotuje. Pamiętajcie, żeby nie zalewać herbatki od razu taką wrzącą wodą. Musicie troszeczkę odczekać. Do czajniczka. Zaraz nasypię, słuchajcie, ale ona, Boże, jak ona pachnie. Patrzcie.
Nie wiem, jak to pokazać, może będzie widać, słuchajcie, składniki, które są w herbatce. Możecie teraz sobie tylko wyobrazić, jak pięknie pachnie. Sypiemy do czajniczka dwie łyżeczki. No dobrze, troszeczkę jeszcze dodam. Nasypałam 2,5. Niech ta woda przestanie już się nam gotować. Słuchajcie, jak zalejecie taki czajniczek i wypijecie herbatkę, to możecie jeszcze raz to samo zalać. Nie musicie dosypywać drugi raz tych 2,5 łyżeczki. Ona jeszcze po drugim zalaniu będzie naprawdę smaczna i aromatyczna. Dobra, to zalejemy. Ależ się zapach unosi. Przykrywamy. I sobie teraz herbatka naciągnie. I jeszcze muszę Wam tutaj tak szybciutko, pokrótce przedstawić tą całą moją armię. Słuchajcie, ponieważ nie jest tylko, że herbatka, prawda? Bo pamiętajcie, że musimy dbać o cerę od zewnątrz i od wewnątrz. Herbatka jest do picia, ale tutaj macie całą pielęgnację. Olej do demakijażu, tonik i dwa cudowne oleje. To jest olej konopny z ekstraktem z bursztynu, a to jest olej glow z kurkumą i wiele, wiele innych składników ma, ale o tym dzisiaj nie będziemy mówiły. Chciałam Wam tylko pokazać, że one są. Kosmetyki jeszcze zdradzę Wam, że są po części jadalne. To są te dwa olejki. Oczywiście herbatka, wiadomo, do picia. Tych nie jemy, ale wszystkie trzymamy, słuchajcie, w lodówce. Także każdy odcinek będzie o każdym produkcie, żebyście go poznały, zobaczyły, jak go się używa. I naprawdę zachęcam Was, żebyście poszły w stronę ekologii. A teraz Was zapraszam na herbatkę z moim wyjątkowym gościem. I jest to Monika. Monika, ta, która właśnie wymyśliła mi skład pierwszej herbatki i chciałabym Wam ją przedstawić, ponieważ dziewczyna, która wie o ziołach po prostu wszystko. To jest taka moja cudowna czarownica. Także zapraszam na herbatkę. Moje kochane, chciałam Wam właśnie przedstawić Monikę Górską. To jest sprawczyni tego w zasadzie całego zamieszania i tego, że ta pandemia jednak wyszła mi tylko na korzyść. Cieszę się, że przyszła w takiej sytuacji. Monika Górska prowadzi ekologiczną farmę razem z siostrą.
Jest biochemikiem, właśnie tak jak mówiłam, i jest i zielarką. O ziołach wie wszystko. Moniś, co Cię tak podkusiło? Ja wiem, że fajnie było przyjść jako modelka do nas na makijaż, na zajęcia, ale powiedz proszę, skąd przyszedł pomysł, żebyś Ty mi stworzyła herbatkę?
W ogóle witajcie. Ja jestem wielką fanką picia herbat ziołowych, nawet zamiast kawy, dlatego że herbaty ziołowe wprowadzają kobiety w dobry stan, duszę kobiety w dobry stan. Sam zapach, tak jak powiedziałaś, lawendy czy czegoś, sprawia, że chociaż na te kilka minut w ciągu dnia, jak na przykład jesteśmy mega zestresowane, możemy po prostu usiąść, wziąć łyk herbaty ziołowej, powąchać i od razu jest nam lepiej. I muszę Wam powiedzieć, że moja Dorota z historią jest taka troszeczkę niesamowita, dlatego że też często na pewno tak macie, że jak kogoś spotykacie w pewnym momencie swojego życia, to od razu z kimś czujecie chemię. Po prostu tak jest, o tak. I u nas było tak samo z Dorotą. My po prostu za pierwszym razem, jak się poznałyśmy przez taką naszą znajomą, to wiedziałyśmy, że będziemy coś razem robiły.
Oczywiście Ulę pozdrawiamy, bo chodzi o Ulę.
Oczywiście pozdrawiamy. <laughs> Chodzi o Ulę, dokładnie. I ja za pierwszym razem, kiedy tutaj przyszłam do Doroty, właśnie uczyć się makijażu, patrzeć, jak to wszystko wygląda, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, po prostu poczułam to miejsce. I pomyślałam sobie, wow, no musi być tutaj herbatka, muszą być tutaj jakieś naturalne kosmetyki, bo to jest takie uzupełnienie tego, co Dorota tworzy. Generalnie dbanie o kobiecą pielęgnację. I muszę Wam powiedzieć, że czasami wchodzi się w taki stan flow, kiedy jest taki przepływ. I właśnie tak było w przypadku tworzenia herbaty dla Doroty. Ja po prostu wpadłam w taką dobrą energię, w taki przepływ, że to jest najlepsza herbatka, jaką ja dla jakiegokolwiek klienta kiedykolwiek zrobiłam.
Tak, to muszę Ci przyznać, że tak, wiesz co, i tą Twoją energię w tej herbatce czuć.
<laughs> I to jest, tak, i to jest naprawdę świetne.
Ja ją czuję, zawsze jak ją piję, to gdzieś w głowie mam Monikę.
I tworząc tą herbatkę dla Ciebie, Dorotko, tak naprawdę obserwowałam też klientki, które do Ciebie przychodzą i wiedziałam, że jest cera trądzikowa, mieszana, naczynkowa i chciałam stworzyć taką herbatkę, która zadba taką skórę kompleksowo, czyli na naczynka, jakby nawilży ją od wewnątrz, będzie działała przeciwzapalnie, będzie działała odmładzająco, bo tutaj jakby te 15 składników to nie są takie wyjęte gdzieś tam 15 składników, tylko każdy jeden składnik ma jakiś wpływ na skórę. Więc pijąc to naprawdę upiększamy się od wewnątrz.
Jak chcecie więcej poczytać sobie, to oczywiście zapraszam do siebie na Facebooka, na Instagrama, na moją stronę internetową. Na zakładce sklep macie, każdy produkt jest już w tej chwili wystawiony, chyba jeszcze tylko toniku nie ma, ponieważ on był ostatni, ale tam macie cały opis, jaki jest skład kosmetyków, jaki jest skład tej genialnej herbatki. Możecie też zakupić oczywiście, bo to, że ja dzisiaj nagrywam pierwszy odcinek, to nie znaczy, że tego nie ma. To już hula, słuchajcie. To już tutaj moje dziewczyny kupują. Można to wszystko dostać u mnie tutaj na Lwowskiej, na moim miejscu, na ziemi. Kocham to miejsce.
Na Lwowskiej 23/2 w Białymstoku, natomiast teraz już mamy pomalutku, pierwsza ambasadorka Kasia Migas jest w łapach, możecie dostać u Kasi kosmetyki.
Mhm.
Lada moment będzie w następnym tygodniu bodajże, będzie Wysokie Mazowieckie.
Tak.
No i rozmawiamy dalej z naszymi przyszłymi ambasadorkami. Też wchodzimy pomału do sklepów, także szukajcie nas.
Kosmetyki są naprawdę, naprawdę wyjątkowe.
A kosmetyki są genialne.
Są wyjątkowe. To jest wszystko to, o czym Dorotka wspominała, że to, co nakładamy na skórę, musi być jadalne, bo skóra to jest największy organ chłonny organizmu, więc to jest w 100% najbardziej naturalne. A wszystko, co jest naturalne, bardzo szybko przyspiesza regenerację skóry i sprawia, że ta skóra jest bardzo długo młoda. Natomiast jeżeli chodzi o herbatki, ja Was w ogóle bardzo też zachęcam do picia herbatek ziołowych, ale najbardziej Was zachęcam do tego, aby w tym zwariowanym codziennym świecie naprawdę znaleźć chociaż sobie codziennie 5 minut, no może 10-5 minut, żeby po prostu mieć czas dla siebie. Usiąść i wypić sobie tą herbatkę i o niczym nie myśleć, niczym się nie martwić i żebyście miały taki właśnie czas, żeby się zrelaksować, rozluźnić i mieć trochę czasu dla siebie. I też tego dla Doroty życzę, bo ona dużo pracuje i jest <laughs> cały czas zalatana i ciężko jest się nawet z nią umówić.
Wiesz co, ja jestem zalatana, dużo pracuję, dużo tutaj też pracuję, dużo jeżdżę, ale herbatkę zawsze mam, wiesz co, w termosie.
O, no właśnie.
Herbatka jest tutaj non-stop. Ktokolwiek przychodzi, od razu jest serwowana nie kawka teraz, tylko herbatka.
Herbatka, tak.
Zostałam fanką tej herbatki, zresztą moje koleżanki też, bo widzę.
I lubisz ją pić też na zimno, prawda?
Lubię też ją na zimno pić, tak.
Mhm.
W tej chwili zrobiłyśmy sobie na ciepło, ale dziewczyny u mnie też na zajęciach nawet troszeczkę lodu wrzucają i jest taka herbatka świetna.
Mm. Jest świetna. Mhm.
Także dziewczyny, następny odcinek też będzie, myślę, ciekawy. Jeszcze pomyślę, o czym go nagram. Myślę, że o olej do demakijażu, bo to taki pierwszy krok do demakijażu.
Tak, tak, to prawda.
Czy ty jesteś gotowa zmyć się razem ze mną przed moimi dziewczynami?
Absolutnie, absolutnie.
Dziewczyny wiedzą, że ja mam dystans do siebie, wiesz, zmywam się, mam skórę naczynkową.
Ale my musimy siebie kochać, bez względu na to, jak jesteśmy. To jest w ogóle podstawa.
Nie my jesteśmy i w makijażu, i bez makijażu piękne.
Dokładnie. Tego trzeba się trzymać.
Najważniejsze, żeby mieć piękną duszę.
Mhm.
To jest najważniejsze, żeby być szczęśliwym.
I żeby być szczęśliwym w życiu. Mhm.
Także dziewczyny, my pijemy wasze zdrówko herbatką z 15 ziół i co, do zobaczenia w następnym odcinku.